Przed głosowaniem nad całością ustawy zgłosili się w pierwszej kolejności pan poseł Grzegorz Tobiszowski, PiS. Przygotowuje się pan poseł Zbyszek Zaborowski, SLD.
Panie Marszałku, Panie i Panowie Posłowie. 12:25 po północy. 3:30 wczoraj kończyła komisja. 23:30 wtorek kończymy obrady. Na komisji. Proszę Państwa, jest mi przykro jako posłowi ziemi śląskiej, że Państwo nie macie cierpliwości wysłuchać wystąpienia przy likwidacji kopalń i dramatu na Śląsku. Gdzie wam się spieszy? Gdzie się panu spieszy? Gdzie? Panowie i panie posłanki PO i PSL-u, jest mi przykro, że państwo... A co pana obchodzi, panie pośle? Cieszę się, że tak głośno to pan powiedział z ław Platformy, bowiem jeśli państwo nie widzicie powagi sytuacji, że państwo likwidujecie w dużych miastach 4 duże podmioty, jeśli państwo nie macie świadomości, że nie godzi się w 72 godziny procedować taką ustawę, jeśli państwo i pani premier jest nieprawdą, że pani mówi... Przeszkadzano mi, panie marszałku, bardzo bym prosił pół minuty, bo to jest naprawdę, wydaje mi się, ważne.
Mam długą listę.
Pani premier, nie można mówić o tym, że my restrukturyzujemy, kiedy Unia Europejska nie zgadza się na likwidację, bowiem jest dyrektywa, która tylko pozwala pomóc w likwidacji. Pani mówi o uratowaniu Kazimierzy Juliuszów. Wcześniej było zaniedbanie właściciela i wprost grabież nastąpiła w kopalniach i w majątku górnictwa. I panie i panowie posłowie, jeszcze mamy możliwość zagłosowania przeciw. Proszę i wołam i szukam 20 sprawiedliwych i odważnych, którzy powiedzą nie. Szukam ich w ławach PO i PSL-u, którzy odważą się nie popierać tej ustawy, by na Śląsku była przyszłość, a nie tak jak w Wałbrzychu problemy ze szybami. Dziękuję bardzo.
Proszę państwa, to prawda, że jest bardzo późno. Sejm jest gotów dla ratowania miejsc pracy pracować nawet w nocy, ale proszę o zwięzłość. Bardzo proszę, pan poseł Zbyszek Zaborowski, SLD. Przywołuję państwa do porządku.
Po takim aplauzie zapraszam, panie pośle.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoki Sejmie. Koalicja rządowa przed chwilą odrzuciła wszystkie poprawki Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Próbowaliśmy poprawić ustawę, która jest trudna do poprawienia, ale widać, że nie ma dobrej woli, żeby ją poprawić. Zostały odrzucone. Pani premier, a raczej Lady Thatcher, pani premier, ta ustawa jest przeforsowana, dopchnięta kolanem w ciągu kilku dni w sytuacji, kiedy zostały zerwane rozmowy ze stroną społeczną. Realizacja tak trudnego programu naprawy polskiego górnictwa wymaga porozumienia ze stroną społeczną. Tego się nie da zrealizować wbrew środowiskom górniczym, wbrew ludziom, którzy dzisiaj protestują na Górnym Śląsku i w Małopolsce Zachodniej. Pani premier, pani może jeszcze zatrzymać, poprosić większość rządową, żeby dzisiaj nie głosować tej ustawy. Pojechać jeszcze raz na Śląsk, dać ludziom gwarancję, że jak kopalnie zostaną uzdrowione, to one wrócą do fedrunku, że w Bytomiu, w Brzeszczach, Gliwicach, Zabrzu, Rudzie Śląskiej nie znikną bezpowrotnie miejsca pracy. Pani jeszcze to może zrobić. To jest apel Klubu Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Andrzej Czerwiński, Platforma Obywatelska. Przygotowuje się pan poseł Przemysław Wipler.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowna Pani Premier, Wysoki Sejmie. Po co nam ta ustawa? Pierwsza rzecz, nie jest potrzebna nam. Potrzebna jest kapitanowi statku, który poprosił o pomoc. Kapitanem statku jest zarząd kompanii węglowej, który musi przejść najtrudniejszy okres. Pytania tutaj padły, co zapewnia górnikom ta ustawa? Odpowiedź jest prosta. Pensję na luty. 14. pensję dla górników. Jeden z posłów ubrany pod publikę zapytał i stwierdził, że w czternastce chodzi o zbliżoną kwotę, co za pensję zarządu, a nie wiedział, że na 14. pensję trzeba teraz przyszykować 340 milionów złotych. Moje pytanie jest proste. Czy ktokolwiek z tej sali w interesie górników złożył jakąkolwiek propozycję, żeby teraz, w tym czasie, gdy trzeba ten okręt uratować, można było cokolwiek im dać? Bo chcę stwierdzić, jestem do tego przekonany, że gdybyście państwo wiedzieli, że najwięcej złota na świecie rozpuszczonego jest w oceanach, to rządowi, nie waszemu, kazalibyście tego złota tam szukać. A to jest oszukiwanie ludzi. My dajemy narzędzie, nie załatwiamy sprawy do końca, ale jest wielka szansa na to, że ten problem bardzo ciężki będzie uporządkowany. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie pośle. Pan poseł Przemysław Wipler, przygotowuje się pan poseł Armand Kamil Ryfiński.
Pierwsze, zacznę od prośby od posłów Lewicy, żeby nie porównywali żelaznej damy pani Lady Margaret Thatcher do tej lawirantki i do tej kobiety, która kłamie, oszukuje, oszukała Ślązaków, do osoby, która jest odpowiedzialna za to, że teraz ginie Śląsk.
Długa lista. Co on powiedział?
Mam pytanie, spokój.
Co on powiedział?
Mam pytanie, ale mam pytanie, rozumie pan marszałek, doliczy mi czas. Pijak, powiem wam, spokojnie, spokojnie, prawda was boli. Powiem wam, kto to jest pijak. Pijak to był pierwszy minister rządu Donalda Tuska i Waldemara Pawlaka, który zajmował się górnictwem węgla kamiennego.
Przywołuję pana do porządku po raz pierwszy. Proszę formułę wykluczenia.
Człowiek, który przedtem był prezesem klubu sportowego Górnik Zabrze, a przedtem wyrzucił go za alkoholizm pan premier Buzek z pracy w kopalni. Ale chcę zadać pytania, których mi nie pozwaliście, i to są pytania, których nie zadam do rządu, nie zadam do partii rządzącej. To są pytania do wyborców, do Ślązaków. Nie pozwalacie mi.
Panie pośle, pański czas minął.
Nie przerywano mi, panie marszałku. Mam krótkie pytanie, pytanie do Polaków i do Ślązaków. Jak długo będziecie dawali się oszukiwać, okłamywać i głosować na ludzi, którzy niszczą nasz kraj?
Proszę państwa posłów o...
Dziękuję bardzo.
Pan poseł Armand Kamil Ryfiński, przygotowuje się pan poseł Zbigniew Girzyński. Czy to było już na wykluczenie?
Panie Marszałku, Pani Premierko, Wysoka Izbo. Chciałbym w imieniu Polaków, którzy solidaryzują się z górnikami, chciał prosić panią premier o to,
Proszę Izbę o większy porządek i umożliwienie panu posłowi przemawiania.
chciałem panią premier prosić o to, żeby nie próbowała pani się zabierać za materię, o której pani ugrupowanie i koalicja nie ma bladego pojęcia, skoro przez 7 lat nie byliście państwo w stanie zapewnić sprawnego zarządu w tych kopalniach, odpowiedniego nadzoru właścicielskiego, który by spowodował nie tylko zwiększenie wydobycia, ale także zwiększenie opłacalności produkcji, to po prostu nie powinniście się państwo dzisiaj tym zajmować. To po pierwsze. Z 10 największych producentów węgla na świecie, w którym Polska ma zaszczyt być, tylko jeden kraj zmniejszył w ciągu ostatniego dziesięciolecia znacząco wydobycie. Jest to Polska. Niektóre kraje wielokrotnie, pięcio-, sześciokrotnie potrafiły w tym samym czasie zwiększyć wydobycie. Czy nie zastanowiło pani premier to, że spadające wydobycie węgla kamiennego w Polsce, czy nie jest robione celowo?
Czas, panie pośle.
Panie marszałku, były zakłócenia mojej wypowiedzi. Proszę wyłączyć ten piszczyk i umożliwić mi dokończenie wypowiedzi.